Dobra, witam was widzowie bardzo serdecznie na tym kanale, z tej strony Quakes. Witam was na kolejnym odcinku z serii Gangsterskiego Życia. No i co mam mówić, po prostu witam was bardzo serdecznie, dawno się w sumie nie słyszeliśmy. No i po prostu, nie wiem, nie wiem co mam mówić, ale no. <laughs> Dobra, widziałem, że tam jest Jay, chyba Lucas i chyba ten gość z Czarnego Rynku. Tylko nie wiem, czemu mieli jakieś dziwne stroje inne niż nasze organizacyjne, ale tego już się dowiecie dosłownie za chwilę. Także idziemy do nich, podbijemy i no, pogadamy sobie. Dobra, siemano.
Siemano.
Witam.
Dobra.
O, siemano.
Siema. Dobra, zanim coś będziemy rozmawiać, tylko mam pytanie. Co wy macie za stroje do cholery? Kto to jest?
Nasze nowe stroje.
Dobra, ale...
To jest wiadomo kto.
Ale po, po pierwsze, jak nasze nowe stroje, jak naszej, nawet w organ naszej organizacji nie jest. Nie jesteś.
O, jestem, jestem.
No chyba, no chyba, że tak. Dobra.
No takim powiedzmy, no, od zlecenia.
No dobra.
Knypkiem.
Dobra, widzę, że słyszę, że tu Lukas jest, ale ty masz chłopie
O, zobaczymy to.
No wiadomo.
fryzurę. Co jest? Dobra.
No zarosły mi włosy, typie. Ale brody nie mam już, wąsa.
A kto to tutaj jest?
Ha, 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 ha.
A, dobra, a dobra, to ty. Dawno cię, dawno cię nie widziałem tutaj u nas.
Ty nie rozpoznajesz swoich kolegów?
Dobra, auto naprawione.
Słucham? Co mówisz?
No, mam prezent dla siebie.
No dobra. Dobra.
Widzisz tą furę za mną?
Słucham?
Widzisz tą furę za mną?
No widzę to furę.
O, to dzisiaj to jest wasza fura organizacji.
O! No to super.
Dobra, to, to masz te dokumenty, to podpisz.
Dobra widzowie, gościu nam mówi, że to jest nasza fura.
No weź, właśnie podpisz tutaj.
Dobra widzowie, gościu nam mówi, że to jest nasza fura do organizacji, którą niedawno sobie okradliśmy na kolejnym zleceniu. No ale, no super, w sumie fajna ta fura, taka duża, pom- pomieści się dużo ludzi.
Eee.
Dobra. Dobra, jak masz jakąś umowę, weź schowaj tą broń.
E, nie celuj.
Dobra, masz jakąś umowę?
No, tutaj masz umowę, podpisz markera.
No dobra, no to czekaj, już. Dobra, już się podpisuję.
Yellow Jack, kolejny raz.
No.
Powiem ci z tamtą akcją z Yellow Jack ostatnio. Dobrze ci poszło.
No. No.
Muszę cię pochwalić. No, dostałeś hajs, dostałeś.
No dziękuję. No dzięki wielkie, mordo.
Tyle, dostałem już tyle hajsu, jak wykonasz zlecenie.
No dobra.
Od teraz tak będzie. Jak wykonasz zlecenie, tyle masz hajsu.
Poczekaj, ja chcę zobaczyć tą umowę. Poczekaj.
Masz. Ona jest prawdziwa tutaj nawet.
Mm, Daj mi ją zobaczyć.
Dobra widzowie, jak widzicie, gościu nas pochwalił, że dobrze tutaj zrobiliśmy te zlecenie, wykonaliśmy je.
Mm, No Jezus.
I za to dostajemy właśnie te oto autko tutaj. Więc super.
Dobra, masz, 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 masz ją.
No dobra.
Dzięki. No to Yellow Jack, to wiesz.
No.
I teraz masz tak, że jak wykonasz tak zlecenie, tyle dostaniesz hajsu. No.
No dobra, dzięki. No to jak coś w kontakcie, nie?
Tak. Znasz mój numer.
Ty. No. A ja, Jay, skąd wy macie te ciuszki jakieś? Macie gdzieś je?
Y, Ciuszki? Y, One leżą tam. Tam, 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 tam.
No dobra, już idę.
Dobra, widzowie, przebierzemy się w te nowe ciuszki organizacyjne. W ogóle nie mówię o tych takich ciuszkach, no ale dobra, bierzemy te ciuszki i się przebieramy.
To ja w sumie też się przebiorę.
Ty, no super te ciuszki są. Super te ciuszki.
No, to fajnie słyszeć.
No.
Który to dzwonię, bo was nie rozróżniam.
Ale to ty znowu co ty robisz jeszcze?
A, widzisz.
Tam
E,
No.
brat, brat Ryana przekazał, zapomniałem imienia.
skąd ty te ciuszki masz?
A, no mój brat też, nie no, Jimmy.
A, racja, wasz brat przekazał.
Jest robota na dzisiaj czy coś?
Mówiłem ci.
No, no, że mam do Yellow Jacka pojechać, tak?
No masz ten, no, to co zawsze.
No dobra, dobra. Dobra, to w sumie chcesz Jay ze mną pojechać?
Mogę pojechać.
No to dawaj, je- jedźmy. To jedziemy, Jay, nie?
No.
No dobra. O, o, to jest ten gościu, dobra.
Ogólnie... Mhm. Ogólnie co tam u ciebie?
No co? No mnie dobrze, to wiesz, no. Ostatnio te zlecenia brałem od tego gościa, trochę zrobiłem kaski. No i ta oto dostałem w sumie z ostatniego zlecenia. Właśnie to było za Yellow Jackiem, ta akcja, ale no.
Mhm.
Więc no. Dobra, stary, ogólnie nie wiem, po co my tam mamy jechać, o coś ci mówił, czy nie? Jay.
No, co, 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 co? Sorry, już się zamyśliłem.
Ten gościu, ten gościu ci coś mówił, tam po co mam tam jechać?
Nie, nie wiem.
Dobra, stary, podjeżdżamy.
No, nareszcie.
Wiesz co, co jedziemy sobie za Yellow Jacka, bo tutaj może coś też będzie.
Jakby... No, coś niebezpiecznie tutaj stanąć przed.
O, to kogoś tam widzę, wiesz? Dobra,
Ja jestem ślepy, więc nie widzę.
dobra.
Hej, stary, na pace znalazłem rewolwer.
No. Kurde, dobra, nieźle, ale mnie niepokoi, gdzie jest ten gość. O!
Mhm.
Ej, dobra, dobra, dobra. Yy, mam tylko... Czekaj, dobra. To z tobą się mieliśmy spotkać?
Tak.
Dobra, jesteś od naszego tutaj przyjaciela? Pewnego?
Tak. Inaczej by mnie tu nie było.
Dobra. Dobra, powiedz mi, z czym do, do, do ciebie przychodzimy, bo słuchaj, mi nic nie powiedział.
Słuchaj.
No.
Wiem, gdzie jest twój brat.
D- Ryan? Brat Ryan, tak?
No a kto niby? No tak.
No, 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 no i co? No mów, dawaj.
No i jeżeli chcesz, to możemy go odbić.
No jasne, no jasne. S- Słuchaj, no mi to zależy, żeby go odbić jak najszybciej, co nie? Więc wiesz, mi to pasuje.
No dobra.
No, a ty jesteś jakiś, nie wiem, org- jesteś jakimś szefem organizacji czy coś? W sumie tak wyglądasz.
Za dużo informacji też nie mogę podawać.
No dobra, dobra, rozumiem. Znam to. Mm, Dobra, no to słuchaj, no nie wiem, może dam ci swój numer, albo w sumie jak jesteś od mojego, naszego kolegi tutaj, no to zadzwoń do mnie na, z prywatnego numeru, pewnie taki masz, więc no, się się nazywa.
Mam, oczywiście, że mam.
Dobra.
Nawet takich dwadzieścia mam.
No to super. Dobra, to słuchaj, nie wiem. To jeszcze chcesz się dzisiaj gdzieś spotkać, czy tak tylko mi tu powiedziałeś, czy coś jeszcze mi chcesz pokazać, czy coś mi powiedzieć?
Wiesz, jeżeli chcesz, to możemy na dzisiaj odebrać, ale to...
A dobra, a powiedz mi, no,
Dzisiaj, Fred, dzisiaj sobie odpuśćmy, musimy się przygotować.
no to możemy jutro wieczorem może, co? Tak, a w nocy jakoś, nie wiem, pasuje ci?
No dobra.
Dobra, mnie tylko zastanawia, no jeżeli ty wiesz o moim bracie, no to yy, czy wiesz, że to jest oprawca?
To jest głupie pytanie.
No, no się pytam, tak?
No głupie pytanie, no to dostajesz głupią odpowiedź.
No. Dobra, czyli, ale dobra, czy to jest twój jakiś wróg, czy coś, nie wiem.
Wiem, że coś jest twój wróg.
No, a to jest też twój wróg, czy nie?
No jak jest twój, to jest mój.
No dobra.
Czyli to jest nasz wróg.
No, czyli masz rację, no, że... Dobra, jeżeli... Dobra, to weź mi po prostu potem zadzwoń czy coś, to pogadamy jeszcze, okej?
Dobra.
Dobra, to dzwoń do mnie.
Czekam w aucie.
Prowadź, Jay.
Dobra.
Miłego.
No cześć.
Dobra, widzowie, co to był za gościu w ogóle, ja nie wiem. Dobra, pogadam o tym z Jayem. Widzowie... Ej, serio, widzisz to dubstep tutaj?
O Jezus, no, widzę ją.
Czy to jest ten nasz gościu?
Możliwe.
Czekaj.
Zostaw w spokoju, jedź.
Dobra. Dobra, słuchaj, nie wiem, co to był za gościu, ale strasznie tajemniczy, co nie? Co jest, kurde. Dobra, strzelił, dobra, nieważne. Są to sen, tutaj każdy strzeli. Ale dobra, nie wiem, wiesz, kto to był w ogóle?
Nie mam pojęcia, stary.
Ale strasznie podejrzany gość, co nie? Ale z tego co rozumiem, to on jest jakby po naszej stronie i jakby i-
E, Tak, on, jego wrogiem też jest yy, oprawca.
oprawca. Dobra, z tego tyle zrozumiałem.
Bo były legendy, z tego co pamiętam, o oprawcy, przepraszam, że ci przerwałem.
Nie wiem, mów, mów.
Legendy o, o oprawcy, że jeżeli ktoś coś zrobi z jego ludźmi nie tak, albo po prostu się go nie posłucha, czy tam jego ludzi, no to tego pożałują w przyszłości.
No.
I wtedy, no.
Okej.
Czyli możliwe, że coś, ktoś z nas kiedyś coś zrobił dla niego nie tak.
Żeby... Słuchaj, wiesz co ja słyszałem? W sumie Jimmy mi też to powiedział, że jakby oprawca kiedyś był jak, jakby jego, jakby człowiekiem, jakby od niego był. Czaisz to?
O, stary, to grubo.
Czyli opraw, czyli oprawca jakby powiedzmy, że jest z naszego otoczenia tak jakby, bo Jimmy jakby jest jakby z naszej rodziny, no to wiesz, nie?
Ej, a my wiemy, jak oprawca wygląda?
<laughs> No nie wiem, się, no znam, wiem jaką ma maskę i zbroję, ale jak wygląda to nie wiem. Ale słuchaj, ale słuchaj, jeżeli Jimmy mi mówi, że jakby tamten nie był oprawca, to jakby był u niego gościu, no to w zasadzie on, Jimmy wie jak, kim on jest, jakby kim jest oprawca i jak on wygląda.
Hmm, to trzeba pogadać z Jimmy, stary.
No trzeba, wiesz. A czekaj, kto to jest? No to jest chyba od nas, czekaj.
No, możliwe, że ona. A, to jest... Ej, to jest nasz.
Halo. A, dobra. Ej, dobra, stary.
No, siema.
To jest nasz.
Pojechaliśmy na ten... do tego Yellow Jacka, nie?
Już wiesz, po co cię tam wysłałem.
Dobra, powiedz mi tak. Wiem, że to był jak... to jest...
Słuchaj.
To jest twój jakiś kolega też?
Czekaj. Wiem, tak, gdybym tego typa nie znalazł, to uwierz, nie odzyskałbyś brata.
No. No, dzięki ci za taką pomoc i w ogóle.
No, jak on ci tam mówił coś, że tam...
No.
Bo to jestem.
No dobra, a powiedz mi tak. Czy ten go...
No ogólnie...
Ej, ale dobra, no słuchaj, czy ten gość jakby, że tak powiem, jakby jest z nami w sojuszu, czy tak nie za bardzo?
No. To, to jest trudne do, do powiedzenia, szczerze, no.
No.
No średnio. To jest mój przyjaciel.
No ale słuchaj, ale w sumie, ale słuchaj, jeżeli też połączyć jakby kropki sobie, no to słuchaj, jakby jego wrogiem jest oprawca, naszym też jest wrogiem oprawca.
On umie w takie rzeczy bardziej.
On chce mi pomóc i uwolnić mojego brata, no to chyba jest po naszej stronie tak jakby, nie?
Słuchaj. Oprawca to jest jeden wielki cel, którego trzeba kiedyś zeliminować.
No. Mhm.
Ale na to przyjdzie jeszcze czas.
No.
Ej, czyli Ryan musiał coś kiedyś przeskrobać u niego.
No. No słuchaj, no.
Ryan przeskrobał sobie u oprawcy.
Co jest z nim zrobię? On zna Ryana?
No wiem!
Stary, ty...
Tylko pytanie co?
Ale i tak mocno
Czekaj, czekaj, czekaj. Czy ty znasz Ryana?
On zna Ryana, on zna wszystkich starych.
znam wszystkich od was.
Yy, dobra.
Ale czy wiesz może, ty zna znałeś go teraz od niedawna, czy z, przyszło z przyszłości?
Widzowie, o co tu chodzi? Jak ten gość zna nas wszystkich?
Słuchaj, ja już wiedziałem, że on się wpakował w problemy, kiedy poznałem.
Jakby nie wiem. Dobra, co, dobra, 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 dobra.
<clears throat>
Powiedz, czekaj, bo widzę, że znowu powtórka z rozrywki. Nie wiem znowu dużo rzeczy. Tak?
Może ci wytłumaczę w jednym słowie, okej?
Jay. No.
Ryan chciał zabić oprawcę. Ale coś mu się nie powiodło.
Czyli sobie ostro... Czyli inaczej mówiąc ostro przejebał.
Okej, ale czemu on mi nic o tym nie mówił?
Dokładnie.
Czemu wy mi nic o tym nie mówiliście?
Dlatego, że on wiedział, że... I on nie chciał, żeby jego przyjaciele trafili też tam, gdzie on trafił. To jest trudne do powiedzenia, gdzie on trafił.
No. No.
Ale ten przyjaciel, on umie namierzyć takie osoby.
Siema, Lukas.
Siemano.
Nie o, Luka.
Yo.
Dobra, wiecie co?
Na razie powiem tak.
Ja idę się przebrać, se- sekunda.
No.
Ryan jest w niebezpieczeństwie. Już za kilka dni może umrzeć.
Słuchaj.
Więc...
Mam, mam tylko pytanie. Czy ty i twój kolega pomożecie mi uwolnić mojego brata?
No.
Proszę, ja zrobię wszystko, naprawdę wszystko.
Tylko to pomyśl, po co oni tutaj są.
No...
A gałę?
Ja jestem tu po to, aby ciebie oprawca nie dopadł.
No, żeby mi, chyba żeby nam pomóc, tak?
Kurde, dobra.
Słuchaj.
No, dzięki za to wszystko, nie naprawdę. O.
Skontaktuję się z tobą.
No.
Jeszcze może rano, coś takiego.
No dobra.
Siema, Lukas.
Powiem ci wszystko, czemu Ryan, czemu nie ktoś inny.
Yo.
Ale na razie zostaw mi to, ja to ogarnę wszystko.
Dobra, wiecie co, panowie, ja się chyba pójdę przespać. Albo nie wiem co.
Yo, yo, yo. Dobra.
Dobra, pa-, dajcie, dajcie.
Nie spałeś sobie trochę.
No, dacie mi odpocząć, panowie?
Żegnaj.
Jutro.
No stary, jasne, widzimy się.
Ciao.
Dobra, siemano, ja się zamyślę jeszcze chwilę.
Yo.
Dobra, widzowie, mocne słowa tutaj nam powiedział ten gościu od, y, z czarnego rynku, w sumie od D J-a, że on zna tutaj jakby nas wszystkich i...
To co, Lukas, jedziemy. To, to, to co, dzisiaj wanila znowu? Jadymy na wanilę.
Dobra, bawcie się dobrze. I on jest tutaj jakby tylko po to, żeby nam pomóc i żeby oprawca nas nie dopadł. Więc, no, dobra, nie wiem. Widzowie, piszcie coś w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie. Jutro się odezwę pewnie o tym gościu z, nie wiem, jakiś właśnie ten, od tego gościa na czarnego rynku. Ja już wam jakby dziękuję za to, widzowie, ja powiem tyle. Dziękuję wam za-, bardzo za oglądanie tego odcinka. Zachęcam was do, y, subskrybowania kanału, za zostawienie łapki w górę. No i co? Y, widzimy się na kolejnych odcinkach. Cześć!